Witam Was w dwudziestym odcinku Teorii Muzyki dla Inżynierów. Dla mnie dwadzieścia to tylko liczba, a więc tego jubileuszu dwudziestego odcinka nie mam zamiaru w żaden szczególny sposób świętować. Ten odcinek, zdaję sobie sprawę, powstał w dość dużym odstępie od poprzedniego, no ale cóż, Teoria Muzyki dla Inżynierów jest projektem amatorskim, robionym po godzinach. I tak się składa, że akurat czwarty kwartał roku jest w mojej branży dość pracowity, więc musiałem, chcąc nie chcąc, dużo <laughs> zrobić w ramach obowiązków zawodowych. Natomiast znalazłem czas i zawsze go znajdę i gwarantuję, że ten projekt w żaden sposób nie umiera, nie przygasa. Natomiast musiałem zająć się innymi sprawami, ale teraz już wracam do kolejnych filmów o teorii muzyki. I ten dwudziesty odcinek chciałbym poświęcić czemuś, co zaczęliśmy w odcinku czternastym. Bo teraz nie wiem, czy zauważyliście, ale mamy w teorii muzyki dla inżynierów otwarte trzy wątki. Pismo nutowe, gamy i skale oraz instrumenty muzyczne. I teraz wracam do tego wątku pisma nutowego. My tak naprawdę w odcinku czternastym po raz ostatni rozwijaliśmy wasze zdolności czytania pisma nutowego, czy też zapisu tego, co można z siebie wydobyć. W tym czternastym odcinku mówiliśmy o rytmie i omawialiśmy sposoby zapisywania rytmów, posługując się metrum, posługując się odmierzaniem pulsu oraz wartościami rytmicznymi, takie jak kolejno nuty, półnuty, ćwierćnuty, ósemki, szesnastki i tak dalej. I już wtedy, w tamtym odcinku mówiłem, że ten zapis może się wydawać ułomny, dlatego że posługiwanie się samymi wartościami rytmicznymi, które poznaliśmy, oznacza tworzenie rytmów wyłącznie dwudzielnych. Nawet jeśli zrobimy metrum trzy czwarte, to i tak nuty w ramach tego metrum możemy podzielić na dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwie części. Nie mamy do dyspozycji sposobów zapisywania rytmów trójdzielnych albo pięciodzielnych na przykład. Kolejna sprawa to, że wszystkie wartości rytmiczne muszą być upchnięte w taktach, a zatem nie możemy, posługując się standardowymi wartościami rytmicznymi, zapisać dźwięku, który zaczynałby się gdzieś w jednym takcie i kończył w drugim. Tak więc dzisiaj mam zamiar omówić trzy zjawiska w zapisie muzycznym, które pozwalają nam zapisywać rytmy niedwudzielne oraz dźwięki, które zaczynają się w jednym takcie i kończą w innym. Te sposoby zapisu, które wam przedstawię, to odpowiednio ligatura, kropka oraz grupy niemiarowe. I po prostu przejdźmy do konkretów i wyjaśnijmy sobie, o co tu chodzi. Zaczniemy od ligatury. Ligatura to nic innego jak łuk, który łączy dwie nuty w zapisie muzycznym. Popatrzcie na te nuty, które są zapisane na planszy. Mamy tutaj nuty połączone łukiem. I teraz uwaga, to jest ligatura. Jeśli łuk łączy nuty tej samej wysokości, to traktujemy je tak, jakby były one jednym dźwiękiem.
Spójrzcie, w tym pierwszym takcie tego zapisu, który tu jest, jest półnuta połączona łukiem z ćwierćnutą. No więc tą ćwierćnutę i nutę wydobywamy jako jeden dźwięk. Tak samo w drugim takcie półnuta połączona z ćwierćnutą jest wydobyta jako jeden dźwięk. Wreszcie ostatnie dwa takty to są dwie całe nuty połączone łukiem. Gdybyśmy chcieli to sobie poprzeliczać na uderzenia pulsu, to popatrzcie, w pierwszym takcie mamy raz, dwa, trzy, cztery. Pierwszy dźwięk trwa trzy uderzenia i dopiero na czwarte uderzenie mamy kolejny dźwięk, czyli tak naprawdę w tym pierwszym takcie są dwa dźwięki, jeden trwający trzy uderzenia, czyli łączną długość półnuty i ćwierćnuty, i drugi trwający jedno uderzenie, ćwierćnuta. Podobnie jest w takcie drugim, tam mamy jeden dźwięk trwający jedno uderzenie i dźwięk trwający później trzy uderzenia, połączona ćwierćnuta z półnutą. Wreszcie ostatni długi dźwięk, osiem uderzeń, on jest w dwóch taktach, to są dwie całe nuty połączone razem w jeden dźwięk. Myślę, że to jest bardzo przejrzysty sposób zapisu, bardzo logiczny. Teraz popatrzcie na ten zapis. Tutaj mamy same ćwierćnuty, ale tak naprawdę niektóre dźwięki trwają po dwa uderzenia i tak się składa, że są to dźwięki, które zaczynają się w jednym takcie i kończą w następnym. Tutaj mamy taki rytm. Gdybyśmy liczyli raz, dwa, trzy, cztery, zagrajmy to może, ja sobie wydobędę tylko klawiaturę. Ustalmy, jak są ustawione uderzenia pulsu. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tam jest ostatni raz. I teraz uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Stop. To są dźwięki trwające po dwa uderzenia, ale na przełomach taktów i mimo że zapisane one są ćwierćnutami, to jednak jako że te ćwierćnuty połączone są łukiem, traktujemy je jako jeden dźwięk. Ligaturą możemy zapisywać dźwięki naprawdę, naprawdę długie. Tutaj mamy jeden niski dźwięk H, zapisany, zwracam uwagę, w kluczu basowym tym razem, który trwa sobie przez dziesięć taktów. Tak można, jest to zresztą bardzo często spotykane muzycy grający na przykład na instrumentach dętych, zwłaszcza jeśli jest to tak zwany nieruchliwy instrument dęty pokroju trzeciego puzonu w orkiestrze, to on bardzo często ma takie coś w zapisie, długie dźwięki, które mają stanowić tło dla jakichś innych dźwięków wydobywanych przez inne instrumenty. Ok, czyli ligaturę mamy jako tako omówioną. Proponuję, żebyśmy jeszcze wzorem odcinka czternastego pokazali to sobie na przykładowym zapisie. Najpierw rytmu, a później rytmu z melodią. I popatrzcie na to. W pierwszym takcie półnuta połączona łukiem z ćwierćnutą. Widzicie też dwie całe nuty połączone łukiem i półnutę z całą nutą. Rozbijmy to sobie na części, na uderzenia pulsu. W pierwszym takcie mamy raz, dwa, trzy, cztery w taki sposób. Następnie dwie półnuty, każda na dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Później takt z całą nutą, to jest całe cztery i drugie, tylko to wszystko jest połączone w jeden dźwięk. Później raz, dwa, trzy, cztery, przy czym w tym takcie piątym Tutaj ćwierćnuta jest połączona z całą nutą. W następnym takcie mamy półnutę, raz i dwa i trzy i cztery to jest druga półnuta, ale ona jest od razu połączona z całą nutą trwającą kolejne cztery uderzenia w kolejnym takcie i na końcu cała nuta. Spróbujmy to najpierw zagrać. Będę, tak jak to zwykle robiłem, głośno liczył i wydawał dźwięki klawiaturą. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 I wykonamy to jeszcze raz, ale tym razem już zrobimy to z melodią. To jest ten sam rytm, tylko inna melodia. Musimy mieć na uwadze, że tu momentami dźwięk będzie zanikał, ale y, tu są tak długie dźwięki, że one będą nam same się wyciszać w trakcie, ale zwracajcie uwagę na to, jak długo wciśnięty jest klawisz, co będziecie widzieli na tej klawiaturze wyświetlanej poniżej. Uwaga, gramy. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Widzieliście te długie dźwięki wynikające z zastosowania ligatury i dźwięki przechodzące nawet pomiędzy taktami. To jest ligatura. Ok, teraz drugi sposób zapisu dłuższych dźwięków i niekoniecznie dwudzielnych. Ten sposób nie jest tak uniwersalny jak ligatura, ale jest bardzo wygodny. To jest kropka. Kropka postawiona przy nucie z boku. I to jest ważne, że to jest kropka postawiona dokładnie przy prawej stronie nuty w zapisie. To jest znak, który wydłuża wartość nuty o jej połowę. I teraz popatrzcie na to, co umieściłem na planszy. Macie tutaj całą nutę z kropką i następnie wyjaśnienie, że traktujemy ją jako całą nutę plus półnutę, czyli nutę i połowę jej wartości. Poniżej w zapisie macie półnutę z kropką i ją traktujemy jak półnutę plus ćwierćnutę, czyli półnutę i połowę jej wartości. Jeszcze niżej ćwierćnuta z kropką, czyli ćwierćnuta plus ósemka, ćwierćnuta plus połowa jej wartości. I to jest zapis bardzo prosty i przejrzysty. W przeciwieństwie do ligatury on nie może jakby przekroczyć kreski taktowej. Nuty z kropką traktujemy po prostu tak jak inne wartości, musimy je upchnąć w takcie. Niemniej jednak jest to bardzo wygodne, że nie musimy na przykład pisać półnuta i ćwierćnuta z ligaturą, tylko możemy po prostu napisać półnutę z kropką i wiadomo będzie, że ona trwa tyle, co półnuta z ćwierćnutą. Kropka zawsze wydłuża długość nuty o połowę jej wartości.
I teraz spójrzcie na ten zapis. Na pierwszy raz jest ćwierćnuta, następnie dwa, trzy, cztery to jest półnuta z kropką, dlatego że półnuta z kropką trwa trzy uderzenia. To jest półnuta, czyli dwa uderzenia i jedno uderzenie ćwierćnuty, która zostaje do niej dodana. Następnie macie dwie półnuty, później znów półnuta z kropką, czyli trzy uderzenia i czwarte to ćwierćnuta. Ten rytm jest powtórzony w kolejnym takcie, ale później macie, uwaga, ćwierćnutę z kropką. Ćwierćnuta z kropką to jest ćwierćnuta plus ósemka. Skoro ćwierćnuta w takcie cztery czwarte to jest jedno uderzenie, to ósemka to będzie dodatkowe pół, czyli ćwierćnuta z kropką to jest półtora uderzenia i na drugie pół, które nam zostaje, żeby dopełnić dwa uderzenia, będziemy tutaj mieli ósemkę. Popatrzcie, jak to się dzieli. Gdybyśmy to rozpisali raz, dwa, trzy, cztery, to mamy raz, dwa i po tym drugim na połowę wchodzi ta druga ósemka. Ja myślę, że to się stanie bardziej oczywiste, gdy wykonamy ten rytm. Wreszcie mamy tam yy, znowu półnutę z kropką, ćwierćnutę i całą nutę. Spróbujmy sobie ten rytm po prostu zagrać, stanie się to wszystko yy, jaśniejsze. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 No właśnie tutaj wykonanie tej ćwierćnuty z kropką i ósemki może niektórym sprawiać trudność, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Po tym drugim uderzeniu musimy zaczekać na połówkę, żeby wykończyć tą ćwierćnutę z kropką i zacząć ósemkę. Jest to rytm, który początkowo może sprawiać problemy różnym osobom, ale później można się z tym osłuchać i na spokojnie to grać. Natomiast bardzo logiczne jest to, jak to jest obliczone. Po prostu jeśli mamy raz, dwa, trzy, cztery, to na drugie uderzenie ciągle trwa ta ćwierćnuta z kropką i dopiero jakby w połowie tego drugiego uderzenia pojawia nam się ósemka, której nam wcześniej jakby brakowało do pełnych dwóch miar. Zrozumienie ćwierćnuty z kropką i ósemki może jeszcze ułatwić ten zapis. Popatrzcie, to co widzicie w jednym takcie jest dokładnie tym samym, co zapisano w drugim takcie, tylko że w inny sposób. W obu tych taktach mamy ćwierćnutę przedłużoną o ósemkę i następnie ósemkę. A więc gdybyście chcieli zrozumieć, jak to wykonać, to popatrzcie na ten drugi takt. Szkieletem jest tutaj ćwierćnuta i dwie ósemki, czyli ta, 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 ta. Ale chcąc to wykonać, po prostu połączcie te dwa pierwsze dźwięki, czyli powstaje coś w rodzaju ta, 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 ta. To jest figura ćwierćnuty z kropką i ósemki. Może to się stanie jeszcze bardziej jasne, kiedy do tego rytmu dołożymy jakąś melodię. I proszę bardzo, to jest to, co widzicie teraz, to jest ten sam rytm, tylko z melodią. Spróbujmy to zagrać. Jak zwykle będę liczył. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj znów ujawnia nam się ten umysłowy aspekt wykonywania muzyki. Ja zawsze będę podkreślał, wykonawstwo muzyki wymaga ostrego jak brzytwa umysłu, a strona emocjonalna czy jakiś mityczny talent są na ostatnim miejscu. Musicie wyobrazić sobie miary i następujące po nich połówki, czy też jak się za chwilę przekonacie, jedne trzecie czy jedne ósme danego, danej miary czasu. To jest dość złożony proces umysłowy przede wszystkim i zawsze będę to przypominał, muzyka jest logiczną, wymagającą bardzo precyzyjnego myślenia dziedziną sztuki. My natomiast przejdziemy do kolejnego zagadnienia, ostatniego w tym odcinku. Powiedzieliśmy o ligaturze, powiedzieliśmy o kropce, ale mamy jeszcze jedną rzecz i ta jest najtrudniejsza. Grupa niemiarowa. Grupa niemiarowa, tu będzie dziwna definicja, oznacza zastosowanie pewnej liczby nut tam, gdzie zgodnie z regułami podziału powinna być zastosowana inna liczba, czyli na przykład zastosowanie trzech nut na odcinku czasowym normalnie przeznaczonym dla dwóch nut, albo zastosowanie pięciu nut na odcinku czasowym normalnie zastosowanym dla czterech nut. Brzmi to dość szalenie, ale powiem od razu, grup niemiarowych mamy kilka rodzajów. Możemy wyróżnić tak zwane duole, triole, kwartole, kwintole i tak dalej. Nie będziemy na razie wchodzić za bardzo głęboko i najlepiej będzie, jeśli wyjaśnimy sobie ideę grupy niemiarowej na najczęściej występującym rodzaju tej grupy, czyli na tak zwanej trioli. Triola to jest zastosowanie trzech nut tam, gdzie normalnie mielibyśmy dwie lub cztery, czyli odcinek, który normalnie musielibyśmy podzielić na przykład na cztery, dzielimy na trzy. Odcinek czasowy mam na myśli. I najpierw spójrzcie na zapis, który macie na planszy. Macie tutaj na przykład w pierwszym takcie półnutę, dwie ćwierćnuty, to jest bardzo oczywiste, ale później macie coś, co wygląda jak ósemki, z tym, że nad tymi ósemkami umieszczono trójkę. I co to oznacza? To oznacza, że w tym miejscu, gdzie normalnie znajdowałyby się dwie nuty, dwie ósemki, mamy wykonać trzy dźwięki. Dlatego ten obszar trzech nut jest traktowany w metrum jako uderzenie na jeden. Tam, gdzie normalnie znajdowałyby się dwie ósemki, tutaj mamy trzy nuty. Dalej macie takt z półnutami, zostawmy go, ale przyjrzyjcie się taktowi czwartemu. Tutaj macie trzy ćwierćnuty w miejscu, gdzie normalnie powinny być dwie, bo popatrzcie, mamy metrum na cztery czwarte. Policzmy, mamy trzy ćwierćnuty i półnutę, czyli łącznie jakby pięć czwartych, tak? Ale nie, nie.
Te ćwierćnuty są wzię- wzięte w taką klamrę z trójką i to oznacza triole. To oznacza, że w miejscu, gdzie normalnie miały być ćwierćnuty, czyli miały być dwie ćwierćnuty, my wstawiamy trzy dźwięki. To samo widzimy w kolejnym takcie. W miejscu, gdzie powinny być dwie ósemki, my wsadzamy trzy dźwięki. Czyli triola jest niczym innym jak wstawienie trzech dźwięków tam, gdzie normalnie byłyby dwa lub cztery. Pytanie teraz, jak to wykonać? Być może pewnym ułatwieniem będzie to, co widzicie teraz. Ten rytm słyszeliście już nie raz w teorii muzyki dla inżynierów. Klaskałem go i objaśniałem matematycznie w pierwszym czy drugim odcinku. To był ten rytm. To jest dokładnie to. Popatrzcie na zapis. Mamy metrum cztery czwarte. Podzielmy to na uderzenia pulsu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I popatrzcie, w pierwszym takcie mamy ćwierćnuty i ósemki. Ósemka to połowa ćwierćnuty, więc mamy dźwięk o długości jednego uderzenia, a tu dźwięki o długości pół uderzenia. Ta, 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 ta. I później mamy triole, czyli te dźwięki mają czas jednej trzeciej uderzenia. Zgadza się? I teraz popatrzcie. Ta, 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 ta. To jest jedna trzecia. Można to też wyjaśnić tak. Będę liczył. Raz, dwa, trzy, cztery. To są uderzenia na raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz będę robił uderzenia na jedną drugą. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz zrobię uderzenia na jedną trzecią. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To, co normalnie podzielilibyśmy na dwa, musimy sobie wyobrazić jako jedno i podzielić na trzy. I to jest właśnie ta niesamowita cecha muzyki, gdzie w swoim umyśle musimy dokonywać bardzo szybkich obliczeń, dzielić czas na równe części, żeby móc to wykonać. Teraz gdybyśmy do tej naszej, do tego naszego rytmu, który już wytworzyliśmy, chcieli zrobić jakąś melodyjkę, to czemu nie? Jak widzicie, rytm ten sam, tylko melodia do niego dołożona. Spróbujmy to wykonać. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To, co mamy w tym zapisie tutaj, to są tak zwane triole ósemkowe, czyli triole, które pojawiają się trzy w miejscu, gdzie powinny być dwie ósemki. Ale możemy się spotkać również z innymi triolami, na przykład z, z triolami ćwierćnutowymi, gdzie pojawią nam się trzy dźwięki w miejsce na przykład dwóch uderzeń pulsów w metrum cztery czwarte. Z taką sytuacją mamy do czynienia tutaj. Widzicie rytm, gdzie mamy tutaj triole ósemkowe, czyli tutaj na jedno uderzenie mają być trzy dźwięki, a nie dwa. Popatrzcie tutaj, w czwartym takcie mamy trzy ćwierćnutowe triole, które zajmują to miejsce, w którym normalnie musiałyby się znaleźć dwie ćwierćnuty.
I gdybyście mnie spytali, jak ten rytm wykonać, to ja wam powiem jak. Najpierw go zagram, licząc tak jak to robiliśmy na cztery. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Tu zatrzymajmy się na chwilę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale dokonałem małej sztuki. Mianowicie wykonując ten fragment muzyki musiałem liczyć raz, dwa, i to równe raz, dwa musiałem wystukać klawiszem klawiatury na równe trzy, ta, ta, ta. Więc posłuchajmy jeszcze raz tego taktu, gdzie liczę do czterech, ale na pierwsze dwa wykonuję trzy dźwięki, licząc na dwa. Nie jest to całkiem łatwe. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Posłuchajmy tego jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz posłuchajmy jeszcze raz całości i kontekstu muzycznego. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Może łatwiej by było to pokazać, gdybyśmy sobie pokazali półnuty i po nich następujące triole ćwierćnutowe. To brzmiałoby mniej więcej tak. Ta, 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 ta. To są dźwięki, które jakby robią wrażenie zmiany tempa. To jest tylko wrażenie wynikające z tego, że nagle tam, gdzie powinniśmy mieć trzy uderzenia, nagle mamy cztery. Albo odwrotnie, tam, gdzie mamy, mamy mieć dwa uderzenia, nagle mamy trzy dźwięki upchnięte w tych, w tych dwóch miarach. I tutaj godna podkreślenia jest jedna rzecz. Z triolami naprawdę często można się spotkać. Na przykład w, ja uważam, że nie byłoby jazzu bez triol. Tam jest to bardzo często, że my w jazzie, w rock'n'rollu również mamy często taką sytuację, że mamy niby dwudzielny rytm, ale nagle tam gdzieś jest wprowadzony podział na trzy. To jest typowe, triole spotyka się naprawdę często. Natomiast, jak już mówiłem, istnieją inne grupy niemiarowe i spójrzcie teraz na ten zapis, który widzicie teraz. Tutaj na przykład mamy metrum trzy czwarte i nagle w takcie drugim i trzecim pojawiają się tylko dwie nuty. To są tak zwane duole, czyli grupy niemiarowe, które mają wprowadzić podział na dwa, tam gdzie normalnie byłby podział na trzy. Albo w takcie piątym macie upchnięte cztery nuty, tam gdzie normalnie powinny być trzy. To są tak zwane kwartole, czyli nagle podział na Trzy trzeba podzielić na cztery dźwięki. I wreszcie bardzo ciekawa rzecz dzieje się w takcie siódmym. Tam mamy kwintole, czyli w miejscu, gdzie na przykład powinno być jedno uderzenie, normalnie byłyby tam cztery szesnastki, nagle wprowadzamy pięć nut, czyli upychamy jedną dodatkową w tym samym czasie po to, żeby uzyskać wrażenie pięciu nut zagranych na jedną miarę. Od razu powiem wam, że z duolami można się spotkać naprawdę często. W utworach, które są trójdzielne, gdy mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, nagle pojawiają się dźwięki na dwa. Ta, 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 ta. Duole wprowadzają wrażenie spowolnienia. Ale tak jak mówię, to jest tylko wrażenie, dlatego że tempo jest cały czas takie same, ale to, co dzieliliśmy na trzy, zaczynamy dzielić na dwa. Kwartole czy kwintole wprowadziłyby tu wrażenie nagłego przyspieszenia. Ja celowo nie rozwijam dzisiaj tematu kwartoli, kwintoli czy septoli, bo yy, to są podziały trudne w wykonaniu, je się rzadko spotyka. Przyznam, triole są częste. Duole zdarzają się. Kwartole, kwintole to jest już rzadkość. Oczywiście sprawny muzyk musi umieć je wykonać, ale celem tego naszego kanału jest wyjaśnić sobie teorię za tym stojącą, więc, więc niekoniecznie muszę was teraz piłować rozumieniem, jak wykonać kwintole, kiedy, przyznam, ja w swoim życiu na kwintole trafiłem raz. To był pewien utwór na puzon, w dodatku było to w kadencji tego utworu, a w kadencji tempo nie zawsze jest jednolite, co wykonawcy muzyki klasycznej dobrze wiedzą, i ta kwintola i tak mogła być zinterpretowana dość swobodnie, szczerze powiedziawszy. E, oczywiście, jeśli kiedyś trafię w jakimś utworze na kwintole, to będę się bardzo mocno zastanawiał, jak umysłowo podzielić cztery na pięć i jestem w stanie to zrobić, ale przyznaję, to się zdarza rzadko. Natomiast triole zdarzają się bardzo często, duole rzadziej, ale się zdarzają. To tyle. Myślę, że udało mi się wyjaśnić, jak działa ligatura, jak działa kropka i jak działają grupy niemiarowe. Będziemy do tych tematów jeszcze wracać, bo kiedy w końcu weźmiemy się za harmonię, zaczniemy łączyć akordy, to wtedy te wszystkie e, zabiegi rytmiczne w postaci ligatur, kropek, e, grup niemiarowych mogą nam się bardzo, bardzo przydać. Wrócimy do tego, obiecuję. Oczywiście tutaj spytacie, czy jest jakieś ale, które mógłbyś dodać do tego, co powiedziałeś. Przychodzi mi na myśl chyba tylko jedno. Kropka. Powiedziałem o tym, że jedna kropka przedłuża wartość nuty o połowę, ale w zapisie możecie też rzadko, ale trafić na zapis z dwiema kropkami. Dwie kropki przedłużają o połowę i jeszcze o połowę tej połowy, czyli na przykład cała nuta z dwiema kropkami to jest cała nuta plus pół nuta plus ćwierć nuta, czyli wartość plus jej połowa plus jedna czwarta. Teoretycznie możecie trafić również na zapis z trzema kropkami, co oznaczałoby nuta plus jej połowę plus jedna czwarta plus jedna ósma, ale przyznam, że to się zdarza naprawdę rzadko. Ja coś takiego widziałem dokładnie też raz w życiu, podobnie jak te kwintole, o których mówiłem wcześniej. Poza tym ważne jest to, aby pamiętać o umiejscowieniu znaku graficznego w zapisie nutowym, bo tak jak mówiłem, kropka umieszczona po prawej stronie nuty, czyli jakby za nutą, przedłuża jej wartość, ale kropka umieszczona nad nutą czy pod nutą będzie już oznaczała artykulację staccato. O artykulacji powiemy sobie kiedyś, więc na razie tylko zwracam uwagę na to, że ta kropka ma być precyzyjnie umieszczona obok nuty z jej prawej strony. Tak samo łuk. Łuk łączący nuty o tej samej wysokości przedłuża ich brzmienie, ale łuk zastosowany na dźwiękach różnych wysokości to jest artykulacja legato. O artykulacji pewnie będziemy musieli zrobić osobny odcinek. Ciekawskich od razu uprzedzam, że w kolejnym odcinku wrócimy do gam i prawdopodobnie wyjaśnimy sobie, jak zbudowana jest gama molowa. Wiem, że niektórzy z Was na to właśnie czekają i wtedy zrozumiecie fascynujące relacje pomiędzy toniką a submediantą gamy durowej. Ale o tym kiedyś. Teraz tradycyjnie słowniczek pojęć, które padły w tym odcinku. Ligatura w zapisie muzycznym jest to łuk łączący dwie nuty tej samej wysokości. Oznacza przedłużenie czasu trwania pierwszej nuty o wartość następnej, połączonej łukiem. Kropka w zapisie muzycznym znak stawiany przy nucie oznacza wydłużenie wartości rytmicznej nuty o jej połowę. Grupa niemiarowa lub podział nieregularny, bo to dwie nazwy tego samego zjawiska, oznacza zastosowanie w danym miejscu utworu innego podziału wartości rytmicznych niż wynikałoby to z przyjętego metrum albo z podziału standardowych wartości rytmicznych. Istnieją różne rodzaje grup niemiarowych, na przykład duole, triole, kwartole, kwintole i inne. Triola to rodzaj grupy niemiarowej, czy też podziału nieregularnego, oznaczający zastosowanie rytmu trójdzielnego w miejscu, w którym według metrum lub wartości rytmicznych powinien przypadać podział dwudzielny, na przykład na dwa lub cztery. Duola to rodzaj grupy niemiarowej, czy też podziału nieregularnego, który oznacza zastosowanie rytmu dwudzielnego w miejscu, w którym według metrum lub wartości rytmicznych powinien przypadać podział trójdzielny, na przykład na trzy lub sześć.